Gdybym zrobił sondę wśród fanów anime i postanowił zapytać wszystkich o to, co tak naprawdę wyróżnia Shingeki no Kyojin, to gwarantuję wam, że duża część odparłaby zwroty akcji i foreshadowing. Faktycznie nie dałoby się znaleźć kontry na tę opinię, ponieważ A O T, jak mało które anime, karmi nas akcją, która jest kompletnie nieprzewidywalna. Mało który tytuł, mając mniej niż sto odcinków, był w stanie wpleść aż tyle plot twistów. Zaczęliśmy od Erena jako tytana atakującego, a skończyliśmy na tym, że to tak naprawdę syn Griszy zmanipulował swojego ojca. Co jednak jeśli wam powiem, że pierwszy plot twist miał miejsce w początkowych piętnastu minutach serii. Ba, w tym wszystkim najlepsze jest to, że to nie był jakiś mały detal, tylko wydarzenie, które kompletnie zmieniło przebieg całej serii. Mowa tu oczywiście o śmierci Karli Yeager, czyli mamy Erena. Zwrotem akcji nie było to, że tak naprawdę okłamała swoje dzieci i w gruncie rzeczy była w stanie ruszać swoimi nogami, tylko to, że Eren w zasadzie pozbawił życia własną matkę. Ale zacznijmy od początku. Atak Mary na Paradis w celu pozyskania surowców i Tytana Pierwotnego oprócz misji rozpoznawczej zaczął się tym, że Reiner, Annie i Bertolt, przełamując mur Rose, chcieli zbadać reakcję domniemanego króla murów. W taki sposób wywołano kompletny popłoch w dystrykcie Shinganshina, do którego za pośrednictwem zmodyfikowanego ryku Annie Leonhart wprowadzono dziesiątki tytanów. W wyniku tego historia Erena miała się zmienić raz na zawsze. Ale czy aby na pewno było to pokłosie działań mareńskich wojowników? Żeby lepiej zrozumieć sytuację, musimy się cofnąć dekadę wstecz, do momentu, w którym ruch odrodzenia Erdi jest bezpowrotnie zsyłany na Paradis. Oprócz oczywistej tragedii, która miała tam miejsce, naszą uwagę przykuwa fakt, że Eren Kruger nie decyduje się uratować Diny Fritz i Griszy. Milczy i przez to matka Zika Jägera zamienia się w anormalnego tytana. Jaki miał do tego powód? Być może nie chciał, aby wrogie siły kontynentalne stworzyły maszynkę do produkowania ludzi z królewską krwią. Ale co jednak, gdy weźmiemy pod uwagę, że uśmiechnięty tytan był później potrzebny Erenowi? Miejmy z tyłu głowy fakt, że Kruger miał już wtedy dostęp do poszczególnych wspomnień z przyszłości. Co zatem, jeśli wiedział więcej? W taki sposób zostało umożliwione pierwsze i drugie spotkanie Erena z dziedzicem królewskiej krwi. Na końcu mangi Eren przyznaje, że dzięki ścieżkom był on w stanie zmienić bieg wydarzeń z tamtego dnia, czyli etapu, w którym wszystko się zaczęło. To znaczy, że Eren mógł uratować swoją mamę?
Ależ oczywiście, i to jest w tym wszystkim najciekawsze. Po przemianie w człowieka Bertolt nie miał na tyle energii, aby ponownie zamienić się w Tytana. Z tej racji stał się prostym celem dla przechodzącej obok Tytanicy. Ta jednak postanowiła, że zostawi go samego sobie i pójdzie dalej. To wszystko robota Erena, który zamienił się w diabelskiego suflera. Eren wiedział, że Tytan Kolosalny Bertolda przyda się w przyszłości, a co za tym idzie, nie mógł pozwolić mu na to, aby odszedł z tego świata. Młody Yeager potrzebował wzmocnić jakimś środkiem cykl nienawiści i płomień tragedii, który niebawem w nim zapłonie. W ten sposób dopuścił się zbrodni kalibru zabójstwa własnej matki. Zapytacie teraz pewnie, ale w jakim celu? Przecież ratowanie Armina w przyszłości zdaje się być zbyt błahe. Po pierwsze, to ratowanie Armina miało charakter wielowektorowy i oddziaływało już na wszystkim, w tym na końcowe wydarzenia, więc nawet ten sam powód by wystarczył. Z drugiej zaś strony, Eren po prostu potrzebował najmocniejszego możliwego zapalnika, aby doprowadzić tę historię do końca. Czymś takim na pewno mogło być zniknięcie ojca i śmierć ukochanej Matuli. Prawdopodobnie tylko dzięki temu historia z Erenem jako wrogiem ludzkości zabrnęła aż tak daleko. Powściągnięte konieczne środki doprowadziły do tego, że jego bliscy zasmakowali wolności, a on sam stał się symbolem walki o własne idee. W związku z wyjaśnianiem końca Attack on Titan będziemy za niedługo omawiać mangę. A ja tymczasem dziękuję wam za to słowisko i do usłyszenia niebawem.